Dziękujemy Rafałowi. Proszę Państwa, było głośno i będzie jeszcze głośniej. Ja zapraszam teraz y, czterech czy pięciu motocyklistów, którzy y, pokażą nam, jak mają głośne motory.
Właśnie nie powiedziałeś, do czego dotyczy konkurs.
Tak. I właśnie tłumaczę już, czego dotyczy konkurs. Może jeszcze bym prosił tak z trzy metry do przodu, dobra? Żebyśmy mieli z tyłu możliwość y, stanąć w odle- odległości jakiejś rozsądnej. Ja, ja może bym prosił, tak, pojedynczo będziemy robić? Kogo mamy jeszcze?
Sylwuś.
Cze, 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 cze.
Jeszcze, jeszcze prosimy, jakby coś... No wyłączmy to na chwilkę, ja może... No, fabryczny wydech nie wchodzi w grę. <laughs>
No weź tam zmierz, zmierz.
No jeszcze prosimy, przynajmniej z dwa motory.
Demona jeszcze. Demon!
Zero decybeli.
Tak, Demona, proszę, proszę, tutaj do nas podjechać i jeszcze może jakiś trzeci. Męczę tu prezesa, żeby wybrał.
Momencik, niech popatrzę po tych motorach, ale...
Y Aha, dziesięć minut i dyfuzory wyciągnie. No można i taką wersję przyjąć. Dobra, czyli będziemy mieć trzy motory?
Muzy...
O jest, jest, jest jeden tam. Demon będzie jechał, ok. Zapraszamy. Robimy to tak. Granica gdzieś koło dwóch i pół metra za motocyklem. Oczywiście każdy po kolei będzie odpalał. Spróbujemy zmierzyć, jakie decybele jest w stanie osiągnąć każdy z tych motorów. Mamy drugi. No jeszcze, jeszcze spróbujmy jakiegoś trzeciego wybrać.
Felek! Gdzie jest Felek? Smyku!
Jest, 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 jest. To podjedźcie, podjedźcie tutaj. Tak, musieliśmy wkręcić, nie ma litości. I spróbujemy, zobaczymy, jakie wyniki. Pamiętam już kiedyś, żeśmy tutaj to, yy, ale skali nam zabrakło w sprzęcie. Może w tym razem nam się uda. Oczywiście dla zwycięzcy koszulka po kolana. Format odpowiedni dla prawdziwego motocyklu. Ustaliła, że muszą sobie na chwilę podgrzać maszyny, bo żeby się wkręciły porządnie na obroty, to jednak potrzebne, żeby były ciepłe. Ale za chwilę zgaszę. Widzę, że już panu Adamowi już skali zabrakło. Także dla niektórych proszę uszy zatykać, szczególnie dzieci, dokładnie, bo to jest, no oni na biegu jałowym, no, tak samo. No to co, zaczynamy. To prosimy jednego, żeby... Może kto zaczyna?
Może zaczniemy od Tomka Smyka.
A ja bym prosił, Adam, może ty tak od, od tych kabli, tak za kablami wystarczy. Będzie większa różnica. Troszkę bliżej? No to trochę krok bliżej w takim razie. Mamy. Ile? dziewięćdziesiąt sześć decybeli. Dobra, próbujemy następnego.
dziewięć pięć cztery. Jacek, nie wiem, czy ta kamera wytrzyma tam. Tak. <laughs> Dobra, próbujemy trzeci.
Dobra, demon dajesz.
Chłopie, no, no muszę gdzieś.
dziewięćdziesiąt pięć przecinek jeden. No i ponoć faworyt, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Próbujemy. Kalif, tak jest. czterdzieści dwa. Żartowałem. Ile mamy? sto przecinek jeden. A więc mamy tak, po kolei, żeby już państwa... No wygrywa Kalif tutaj tym czerwonym, sto przecinek jeden decybela, drugi Smyk dziewięćdziesiąt sześć, trzeci Felek dziewięćdziesiąt pięć cztery i Demon dziewięćdziesiąt pięć jeden. No także brawa dla zwycięzcy, zapraszamy i no, koszulkę zmieni chwilowo barwy na barwy miasta Leżajska. Proszę uprzejmie. Gratulacje. No, no tak. Dobrze. E, nie, teraz, teraz zrobimy jeszcze jeden konkursik, który mamy tutaj. Ja już opanowałem stoper, także zapraszam silnych mężczyzn na, na scenę. Oczywiście nie muszą to być wcale klubowicze, mogą to być inni. Jak zwykle jakąś nagrodę mamy, jeżeli to będzie klubowicz, dostanie koszulkę, jeżeli nie, dostanie kubeczek. Nie, nie, nie będziemy tym bić. Także zapraszamy. No trzech, czterech mężczyzn, naprawdę nie będzie to jakiś tam straszny wyczyn, bardziej taka czasówka. Tu pana Bartka o lekką muzyczkę poprosimy. Także widzicie, no chłopcy nie mają problemów, to śmiało. Kto jeszcze? Mamy dwóch klubowiczów. Śmiało, panowie z ławeczki tam, nie ma... Jest, chłopak. Kogo bierzemy?
Jasiu! Jasiu!
Czeka.
Jasiu, proszony na scenę.
No, chyba że trafią się kobiety i zrobią wstyd tutaj mężczyznom. Proszę uprzejmie. Śmiało, śmiało, naprawdę, bo może się okazać, że to nam się strasznie dużo, długo przedłuży chyba ten wynik, także... O, mamy trzech facetów, dobra, zapraszamy. To co ja może tam spróbuję tą komórkę gdzieś tu wyciągnąć, ale gdzie mam? Podejdę tak. Mała koszuleczka dla, dla y, Bonda.
A ja kubeczek chcę.
Ej, kubeczek.
Mogę kubeczek?
Nie, nie, bo kubeczek mam dla...
Nie. Nie, kubeczek naprawdę.
Nie, nie dostaniesz kubeczka, bo kubeczek dostaną tu...
Nie.
O, karteczkę dostaniesz. Kubeczek proszę oddać, no biorą na siłę, no.
Kubeczek.
Dobra, ale możesz to ubrać. Proszę bardzo.
Taki coś już dostałem.
Tak. Jest reklama, jest, to są miejskie gadżety, proszę bardzo, koszulka miasta Leżajsk. Jest i widokóweczki rozkładane, proszę uprzejmie, zawsze będziecie gdzieś, pojedziecie na zlot już w przyszłym tygodniu gdzieś do Sarzy, do, do, przepraszam, do Łańcuta, także już macie prezenty jakieś, proszę uprzejmie. Dziękujemy ślicznie i następną do posłuchania muzyki zapraszam. A teraz? A będzie to tak, proszę Państwa, trzy pierwsze osoby, które będą chciały i się zdecydują przejechać z naszymi motocyklistami na, na przejażdżkę. Trzy pierwsze, które się do mnie zgłoszą, kubeczki mają gratis, że tak powiem. Także zapraszam. Trzy pierwsze osoby. Oczywiście nie mogą być motocykliści.